Witajcie kochani. Dzisiaj, jak widzicie, gości u nas mama, która dzielnie pomaga przy rozpakowywaniu po przeprowadzce. No i oczywiście też u, e, staramy się e, wszystkie przetwory rozpakować. I dzisiaj e, chciałam podzielić się z Wami takimi naszymi e, refleksjami smakowymi na temat tego, jakie przetwory, jaki przetwór pomidorowy w tym roku jest dla nas hitem. Ale oczywiście zaczniemy od i, i różnych przetworów, które mam tutaj w koszyczku. A powiedz mi, yy, zawsze też robiłaś przetwory z pomidorów.
Tak, robiłam przetwory. Przeważnie był to przecier pomidorowy,
Mhm. Który lubisz do dzisiaj?
który lubię do dzisiaj i który używam. No i dzięki właśnie Krzysiowi i dzięki mojej córce Małgosi zaopatrują nas już od trzech lat, bo w przeciery.
Mhm. Ale mówisz, że to jest szczególnie dobry przecier.
Tak, szczególnie jest dobry, ponieważ no, jest niesamowicie smakowity, smaczny.
I wiem, że nie tylko używasz go do zupy, tylko że też pijesz go.
Ale też sobie właśnie tak dozuję tam powiedzmy po, no widzisz, jak zostanie, to dowypijam.
Jak zostanie, jak zostanie, bo no właśnie, bo mówiłaś, że na taki garnek zupy, jak zwykle gotujesz na kilka dni, to są potrzebne niecałe dwa słoiczki, więc zawsze sobie...
Tak, ale po prostu zawsze tą zupę no, smakują, czy ona ma odpowiedni, odpowiednią ilość pomidorów, czy jest mocna, bo zupa nie może być taka słaba.
Mhm.
Czasami są to, w zależności od ilości, którą gotuję, są dwa słoiczki albo trzy, tak żeby ona była smaczna i wyrazista w smaku.
Tak, i to jest ta wielkość, którą...
Tak. Ta, którą właśnie używam i którą dostaję od Was. I to jest właśnie tak dwa albo trzy właśnie słoiczki są potrzebne.
Ja natomiast takiej klasycznej zupy pomidorowej nie gotuję, tylko mam też w słoikach zrobiony krem z pomidorów i nieraz z papryki, ale ty go nie jadłaś, dlatego no
Yy, dlatego dzisiaj po prostu spróbuję, jak smakuje i na pewno <laughs> będzie bardzo smaczny.
spróbujesz, tak.
Zresztą wszystkie przetwory wasze są przepyszne.
Ta zupa, ten krem z pomidorów jest troszeczkę taki ostry, ale wczoraj też jadłaś coś ostrego, nie pamiętam co to było.
Jadłam wczoraj niesamowicie i wspaniale przyprawioną kapustę czerwoną, która była bardzo, bardzo, bardzo smaczna i,
A, czerwoną, tak. I zjadłaś, pomimo tego, że...
i zjadłam, pomimo że zawsze broniłam się przed takimi bardzo mocnymi właśnie potrawami, mocno przyprawionymi na ostro.
Dobrze. Tak, na ostro. Czyli zupę dzisiaj będziemy próbować.
To jest coś, co też znasz, bo to jest sos pomidorowy.
Tak.
I sos pomidorowy to głównie Krzyś używa do pizzy.
Tak.
I dla mnie największym zdziwieniem było to, że ty to wiedziałam, że lubisz pizzę, ale że babcia...
Babcia tak rozsmakowała się, że po prostu bardzo często, a ponieważ przywozicie nam zawsze na cztery pięć obiadów, więc ja potem odgrzewam i babcia z, no, z niesamowitą rozkoszą je.
No właśnie, bo myślałam, że ona bardziej będzie gustować w takiej klasycznej pizzy, żeby tam na przykład była szynka albo jakieś mięso.
<laughs> Także nie, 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 nie ma.
Nie.
Tam są raczej wszystkie takie potrawy bardzo, y, przede wszystkim tam są
Kapary tam są, oliwki
kapary, oliwki są, y, są, tak, i bardzo dużo właśnie y, tej przyprawy, to znaczy tego sosu właśnie, który, tak,
i bardzo dużo sosu. Mhm. Sosu specjalnego do pizzy. Tutaj mamy pomidory suszone.
też bardzo smaczne, to.
Tak, ale w tym roku, bo to są zeszłoroczne pomidory, one są suszone w oleju, bardzo dobre i dobrze się przechowują.
Mhm.
Natomiast w tym roku zrobiłam suszone pomidory e, zamknięte po prostu w słoiku bez oleju i tam do każdego słoiczka dałam pół łyżeczki ryżu, żeby pochłaniał wilgoć, ale niestety nie mogłam znaleźć tych słoików.
Mhm. <laughs> No.
Natomiast zrobiłam też w tym roku pomidory pieczone, a potem mrożone na sypko, ale to się musi rozmrozić, żeby można było spróbować.
Mhm.
A ma, zobaczymy. Jak próbowaliśmy późnym latem, to, to bardzo dobrze smakowało. To, co tutaj mamy jeszcze, to są soki. Soku jeszcze też nie piłaś.
Nie, nie piłam.
Sok jest, ma troszeczkę więcej, jest rzadszy aniżeli przecier, ale no, sok kupny pomidorowy w ogóle się nie równa z tym. I ostatnio jak gdzieś jechaliśmy, bo ja zawsze jak gdzieś jedziemy dalej, to zabieram soki. I nie wzięłam soku i wstąpiliśmy na stację zatankować i przy okazji kupiliśmy sobie sok. I wierzę, że nie wypiliśmy tego soku.
Wierzę, wierzę, bo na pewno jest tam więcej jakichś takich składników chemicznych i to takich, no tak myślę, ale nie wiem.
Tak, ale chodzi też o to, że nie ma tego...
I smaku nie ma, takiego aromatu smaku, nie?
Właśnie. Właśnie, to jest zupełnie coś innego. I teraz, kochani, hit. To są pomidory, które, których bardzo dużo w słoiki zamknął w tym roku Krzyś. I jak ty, kochanie, robiłeś, to pamiętasz?
Tak. E... Gotowałem te pomidory z niedużą ilością soli i cukru e, w całości, obrane ze skórki.
Czyli najpierw były sparzone i obrane.
Tak, sparzone, obrane ze skórki i później aż do zagotowania, tak żeby się nie rozgotowały całe i takie do słoików.
Pasteryzowałeś też?
Tak, tak, bo y, pierwszych słoików nie pasteryzowaliśmy i te słoiki y, tam kilka, trzy czy cztery się zepsuły.
Mhm.
A potem już wszystkie pasteryzowaliśmy i teraz sobie tego spróbujemy, bo to jest właśnie to, dlaczego robiliśmy te pomidory. Dlatego, że ja uwielbiam biały ser z pomidorami i z bazylią. Bazylia dopiero rośnie, świeża. A, tak, widzisz.
Mhm.
Więc sobie teraz zjemy. Tutaj mamy taki pyszny, biały serek, zrobiony na miejscu.
Biały tak, ser.
Więcej chcesz, czy yy, dokroić ci serka?
To znaczy ja nie próbowałam. Zobaczę.
I ja lubię to w ten sposób, że właśnie biały ser z pomidorem to jest coś takiego jak pomidor w puszce, ale oczywiście to się nie może w ogóle równać, prawda, żadnemu pomidorowi w puszce.
Równać, tak.
Naturalnie nie jest to pomidor świeży, ale naprawdę jest bardzo pyszny. A i jeszcze przypomniało mi się, że mroziłam też pomidory w całości, ale one nie były zbyt dobre. No to smacznego, spróbujmy z tym serkiem.
Mhm.
I tak jak dwa lata temu odkryciem były pomidory suszone i krem z pomidorów na zimę,
Tak.
w zeszłym roku odkryciem był sos pomidorowy, to w tym roku te pomidory właśnie, tak naprawdę pasteryzowane w całości, właśnie są bardzo dobre.
Ale pyszne. Muszę przyznać, że są o wiele lepsze. Kupuję też nieraz na bazarze właśnie malinowe, ale nie mają w ogóle takiego smaku, mimo że są czerwone i to, ale to są wspaniałe.
Ale malinowe świeże kupujesz, tak?
Kupuję tak, malinowe świeże i niestety tak właściwie postanowiłam, że już nie będę kupowała, bo to jest bez sensu, one nie mają smaku.
Mhm.
A to jest przepyszny ten pomidor, tak.
No właśnie, tutaj się udało akurat y, zachować ten smak pomidora.
Mhm.
No może on nie ma takiego wyglądu jak normalny pomidor, no ale to nie ma takiego znaczenia, prawda?
Mm. I myślę, że niedługo u mnie moja piwniczka się zapełni <laughs> tymi pomidorami.
Tymi pomidorami.
No.
Teraz to chyba smaczniej jest. Na przykład tak normalnie jakby się do czegoś dodało świeżego pomidora, to pominąć kupnego pomidora i albo ten, tego wybrać, albo po prostu napić się do sera, soku albo tego przecieru.
Mhm. Tak, czy soku, czy przecieru, tak.
To jest naprawdę przepyszne. Teraz nikt nie będzie robił przecieru, yy, przetworów z pomidorów, to jest oczywiste, ale właśnie ciekawi, ciekawi byliśmy po tych kilku miesiącach, jak to będzie smakowało i nadal smakuje wspaniale.
Mhm. Smak, w ogóle taki aromat, to wszystko jest zachowane.
Mhm. Smacznego!
Smacznego, dziękujemy i nawzajem, wzajemnie.
Mhm.
Mhm.
Kochani, jeśli lubicie nasze nagrania, możecie udzielić nam wsparcia. Jesteśmy w programie wspierania artystów i twórców na YouTubie. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest kliknięcie przycisku WESPRZYJ lub Wsparcie. Wtedy zostaniecie przeniesieni na stronę, gdzie w filmie informujemy o tym, na co to wsparcie przeznaczymy oraz jakie są możliwości wspierania. Drugi sposób to jest postawienie nam wirtualnej kawy. Bardzo dziękujemy Wam za Wasze wsparcie i za to, że z nami jesteście.